Cześć, tu Kaja, czyli Kajutex. To są 3 minuty o. To nie będą 3 minuty, ale chciałabym powiedzieć Wam, skąd się biorą komiksy, bo może część z Was jeszcze z tego nie wie. Ja mam to niewątpliwe szczęście, że mogę je czytać dzięki wspaniałym dostawcom treści komiksowych, jak Kultura Gniewu, którą Wam serdecznie polecam. Tak, zobaczmy taki typowy motyw YouTube'owy, czyli odpakowywanie. Cóż to tym razem do nas przyszło z tego wspaniałego wydawnictwa? Tak, zajrzyjmy, o Jezu. Tutaj w ogóle wiecie, popakowane, także odpakowuję. O wow, tu jeszcze, żeby nie było za mało rozfoliowywania, to jeszcze więcej rozfoliowywania. Uwielbiam, uwielbiam folia bąbelkowa, wszyscy ją bardzo kochamy. Słyszycie ten dźwięk? Ten magiczny dźwięk folii bąbelkowej. A w środku trzy absolutnie nowe rzeczy. Jedna już widzę, że to reedycja. Koniec lipca Marii Rostockiej na pewno pojawi się w 3 minutach o. Niedoskonałości Adriana Tomajna, do których wrócę z wielką chęcią, to już drugie wydanie tego komiksu. Śmiech i śmierć tego samego autora, także będzie o czym opowiadać. Bardzo dziękuję Kulturze Gniewu, że mnie tak rozpieszczacie, a Was oczywiście zachęcam, żebyście kupowali komiksy, wspierali instytucje je wydające, czy to Kulturę Gniewu, czy inne, bo no właśnie, komiksy są ekstra, wiadomo, wiadomo. Do zobaczenia, cześć!